Dzisiaj pokażę Wam tą silnie parzącą roślinę, czyli barszcz, a roślinę tą właściwie powinien znać każdy, nie tylko osoba interesująca się zbieraniem dzikich roślin jadalnych oraz ziół, chociaż oni w szczególności, natomiast każdy Polak powinien wiedzieć, jak wygląda barszcz, żeby sobie nim nie zaszkodzić i się poważnie nim nie poparzyć. Więc przechodzimy z lasu na łąkę, ponieważ nie jest to roślina typowo leśna. Tak właśnie wygląda roślina, którą zdecydowanie podczas zbierania dzikich roślin Polski powinniście unikać. Generalnie w Polsce występuje kilka gatunków barszczu. Barszcz zwyczajny jest rośliną jadalną, natomiast występują jeszcze dwa jego kuzyni, barszcz Sosnowskiego oraz barszcz Mantegazziego. Są to przybysze z zagranicy, przybysze z Kaukazu, które się tutaj na naszym terenie rozpanoszyły i chętnie sobie wyrastają. Zobaczcie, ile tam jest ich w okolicy. Przede wszystkim jest to zazwyczaj roślina wyższa niż dwa metry. Ten okaz, który Wam pokazuję, zdecydowanie mnie przerasta i ma około dwa i pół metra, ale czasami są jeszcze większe okazy. Jego liście są ogromne. Podchodzę blisko, trochę ryzykuję, bo roślina kwitnie, ale mam nadzieję, że mi nic nie będzie. Zobaczcie, jakie te baldachy są ogromne. Żadna inna roślina z rodziny selerowatych nie posiada tak ogromnych baldachów jak barszcz Mantegazziego oraz barszcz Sosnowskiego. Łodyga barszczu jest też gruba, ogromna, często czerwono nakrapiana. Jednakże bierzcie pod uwagę, że to nakrapianie nie jest silną cechą charakterystyczną. Występuje ono na wielu różnych roślinach. Do poparzeń najczęściej może dojść, jeżeli będziecie wchodzili w kontakt z tą rośliną, a w szczególności jeżeli sok z tej rośliny trafi na waszą skórę. Takie chodzenie obok tego barszczu, krótkotrwałe, przez chwilę, tak jak ja teraz nagrywam, no raczej nie powinno wywołać żadnych objawów toksycznych. Ale niestety roślina tutaj kwitnie, więc wydziela liczne związki lotne, więc ja bym tutaj za długo nie przebywał. O, a tam kolejna ferajna. A ogólnie to znajdujemy się w województwie opolskim, blisko Jeziora Turawskiego. Tam widzicie po lewo wał. Parzące barszcze zbiorowo nazywamy barszczami kaukaskimi, ponieważ zostały sprowadzone one do Polski właśnie z Kaukazu. Natomiast botanicy w Polsce wyróżniają dwa gatunki parzących barszczy: barszcz Sosnowskiego oraz barszcz Mantegazziego. Dodatkowo w Polsce występuje jeszcze barszcz zwyczajny, który zaś jest rośliną całkowicie jadalną. Co prawda posiada związki fotouczulające, ale w o wiele mniejszych stężeniach, tak małych, że można je w miarę jeszcze bezpiecznie zbierać i spożywać. Natomiast barszcz Sosnowskiego oraz Mantegazziego zawierają tych związków fotouczulających bardzo dużo i to właśnie na nie powinniśmy bardzo uważać. Barszcze kaukaskie zostały sprowadzone za czasów Polskiej Republiki Ludowej w latach pięćdziesiątych.
ponieważ dostarczały bardzo dużej ilości biomasy i uważano, że tą biomasę można wykorzystać w celach paszowych, czyli po prostu do karmienia zwierząt. Roślina ta jest ogromna, dorasta nawet do czterech metrów wysokości. Ta, którą widzieliście, była troszeczkę mniejsza, bo miała dwa i pół metra, ale niektóre okazy mogą mieć nawet cztery metry. Sami widzieliście, że liście tej rośliny są naprawdę ogromne, więc dostarczają duże ilości surowca, który można wykorzystać. Niestety, ale popełniono w tym przypadku błąd, ponieważ barszcz Sosnowskiego oraz barszcz Mantegazziego nie tylko są fotouczulające, ale jeszcze dodatkowo są silnie inwazyjne. Wypierają naszą polską bioróżnorodność. Tak jak widzicie, czasami łąki pełne nawłoci. To jest również roślina, która niszczy naszą bioróżnorodność, jest rośliną inwazyjną. I barszcz również jest rośliną inwazyjną. Ale po co w ogóle to sprowadzali? Czy wcześniej nie wiedzieli, ludność kaukaska nie zgłaszała informacji o tym, że ta roślina posiada silne właściwości fotouczulające? No moi drodzy, niekoniecznie tak sprawa wyglądała, ponieważ w górach Kaukazu roślina ta może mieć inne ilości związków fotouczulających. Natomiast w Polsce trafiła na bardzo podatny grunt i ma się tu bardzo dobrze i może tych związków produkować bardzo dużo, więcej niż na Kaukazie. Dodatkowo na Kaukazie jest zupełnie inny klimat niż w Polsce. Więc ludzki organizm może na te związki fotouczulające troszeczkę inaczej reagować. Zaraz wytłumaczę, o co tak naprawdę chodzi. Roślina ta produkuje związki fotouczulające w celach obronnych, czyli po to, żeby zniechęcić roślinożerców do jej spożywania. A na związki fotouczulające, na te związki fotouczulające są jednak odporne niektóre owady, bo sam widziałem, że sobie na tych kwiatach e, przebywają i nic im raczej nie ma. Tymi związkami fotouczulającymi są furanokumaryny, związki, które są szczególnie niebezpieczne, gdy jest duże nasłonecznienie. Barszcz największe niebezpieczeństwo stanowi wtedy, gdy jest ciepło. Gdy jest ciepło, wasza skóra się silnie poci, w efekcie czego otwierają się pory, żeby schłodzić wasz organizm. W tym momencie, jeżeli dotkniecie barszcz Sosnowskiego, na którego włoskach znajdują się te furanokumaryny, ogólnie furanokumaryny znajdują się we wszystkich częściach tej rośliny, więc również na przykład w soku tej rośliny. W każdym razie, gdy furanokumaryny trafiają na waszą skórę, to jeszcze nie wywołują bezpośredniego poparzenia, ale problem pojawia się wtedy, gdy jest duże nasłonecznienie, a w szczególności chodzi o promieniowanie ultrafioletowe.
Gdy foton światła pada na furanokumarynę, to zmienia się jej stan energetyczny z niskiego do wysokiego. Wtedy furanokumaryna jest bardzo reaktywnym związkiem, mogącym powodować bardzo poważne powikłania. Powoduje uszkodzenie komórek, uszkodzenie tkanek, no i w efekcie czego czasami pojawiają się takie bąble a la poparzenia. Ale poparzenie tym barszczem może powodować nawet to, że będzie konieczna amputacja kończyny. Zatem skutki mogą być tego bardzo poważne. Furanokumaryny są również związkami lotnymi, w efekcie czego przechodząc obok tego barszczu na pewno troszeczkę ich wdychacie. Jednakże uspokajam, ponieważ samo przebywanie obok tej rośliny raczej nie powinno wywoływać jakichś niebezpiecznych konsekwencji. Mi się nigdy nic nie stało. Natomiast wiadomo, jeżeli wejdziecie w busz barszczu i będziecie sobie tam leżeli na kocyku przez osiem godzin, no to być może Wam zaszkodzi. Ciężko jest to jednoznacznie określić, szczególnie że każdy może mieć nieco inną podatność. Osoby o ciemnej karnacji mają mniejszą podatność na związki fotouczulające niż osoby o jasnej karnacji. Na przykład albinosi mogą mieć bardzo poważny problem z tą rośliną, więc w szczególności powinny takie osoby uważać. Jeżeli jednak już poparzycie się tym barszczem, no to oprócz tego, że się zgłoście do lekarza, no to na początku przynajmniej można wodą z mydłem tą skórę, to miejsce tego poparzenia umyć. Dodatkowo warto tą część skóry jakoś zakryć, tak żeby promieniowanie ultrafioletowe się na nie nie dostawało. Zatem trzeba unikać wtedy kontaktu ze słońcem, żeby nie wywołać tych bardzo poważnych skutków ubocznych. Wszyscy straszą barszczem, że posiada związki fotouczulające, natomiast prawda jest taka, że większość roślin z rodziny selerowatych takowe związki posiada, również te, które spożywacie. Na przykład seler. Seler zwyczajny również posiada związki fotouczulające, również posiada furanokumaryny, tylko w o wiele mniejszych stężeniach, w takich stężeniach, które dla człowieka, przynajmniej dla człowieka, jeszcze nie są jakieś bardzo problematyczne. Ale wiecie, to wszystko zależy od stężenia. Nauka jednak wskazuje, że furanokumaryny mogą być wykorzystywane w przypadku niektórych dolegliwości, jak na przykład łuszczyca czy bielactwo, ale absolutnie nie testujcie tego w domu. Nie leczcie barszczem łuszczycy czy bielactwa, absolutnie do tego nie zachęcam i nie polecam takiego działania. A jeżeli chcielibyście poznawać więcej roślin z rodziny selerowatych, to odsyłam do mojego atlasu dzikich roślin polskich, w którym umieściłem klucz do rozpoznawania tej bardzo skomplikowanej rodziny. Wyekstrahowałem takie najistotniejsze cechy, dzięki którym możecie w sposób, no nie powiem, że bardzo łatwy, ale przynajmniej łatwiejszy niż byście czytali opisy na Wikipedii, rozróżnić te rośliny. Także czołem!